Okej, dobra, siemka kropka p l, cześć wam wszystkim, Dino Dawid pokazał mi tego buga, także zobaczcie sobie, puszczam filmik właśnie na tym, jak to wyglądało.
Dobra, Gucek, odsuń się trochę.
To może najpierw powbijajcie się, spróbujcie i potem może mnie się uda też tu wjechać.
Dobra.
No, prawie, prawie, wjechał. <laughs> I następny w kolejce. <laughs> No, Cromwell nie dał rady. Dobra, trzeba też tam spróbować wjechać. A to gdzie mam celować? W środek drzwi?
Yy, tak, w środek. Żeby był idealnie. I szybkość musi być jeszcze.
Okej. Dobra. Uwaga, wbijam.
O, jest, jest, jest. Siema.
O, wjechał. <laughs> O, czyli L C kiem też można. A to znaleźliście to niedawno, czy to już jak to już jest?
Odsuń się, Cromwell.
Yy, to było przedwczoraj. Ale akurat są filmiki, są filmiki, że jeden filmik jest, że ktoś
Ej, Cromwell, odsuń się.
Ciężarna wiezie do
tam wjechał
No, odsuń się.
szpitala.
jeszcze, jak patrzyłem.
A już regularna bójka z personelem i policjantami na
Jezu, weź się tego, Cromwell, weź się odsuń. Możesz się tam wjechać.
Rano sądy ustawowo zakwalifikowano ich podobnie jak policjantów czy strażaków do grupy funkcjonariuszy publicznych.
Odsuń się, skręć. Cromwell, bo się strzelę.
Wtedy za atak na nich groziłoby do dziesięciu lat więzienia.
No odjedź.
Śledztwo wobec napastników
Ja tam w ogóle wjechać nie mogę.
O dobra, musisz bardziej jeszcze środek Jakubę. O dobra, m, chyba powinieneś wjechać. Nie Gucek, tak jak ostatnio, sześciu wbiło i było za dużo.
E, powiedzcie mi, kto, kto z was wrzuca na YouTube jutro ten, ten filmik?
Yy, ja. Jutro będę wrzucał.
E, jaki ty masz ten, twój kanał?
Yy, młody Dacek kropka p l.
Aha.
Ej, wbił mi.
No, wjechał.
Ale mi strzelił.
Dobra, e, panowie, słuchajcie, kurczę, bo śmigam gwiazdki i spadam stąd.
Cudem. Dobra, zajemy k- kromkę.
A ja, a ja jak?
Idealny przykład
Będziecie musieli...
Ty się, ty się utop. Ty się lepiej utop.
Nie.
jest użycie takiej siły fizycznej.
Podjedźcie pod ścianę.
Nie, dobra, utop się będzie szybciej.
Podjedź pod ścianę bliżej. Czekaj, się nie ruszaj. Je jeszcze bliżej.
Nie, nie uda ci się.
Tak, i czekaj, ja ci powiem gdzie.
Dobra, to potem co, Gucek, włączamy innego buga. Sobie na sprawdzenie.
Ale tutaj gdzie ja teraz będę stał.